Działania banków, które próbują obejść to prawo lub unikać jasnego wyroku, pokazują, że czasem instytucje finansowe przekładają swój zysk nad uczciwość wobec klientów. Na szczęście mamy sądy, instytucje takie jak UOKiK, TSUE, Rzecznik Finansowy itd., stojące na straży równowagi. Ta historia z łódzkiego sądu napawa optymizmem i prawo nie dało się obejść, a głos konsumentów nie został stłumiony, co jest mega informacją. Dlatego sprawdź swoją umowę. Zrób to dziś, zaraz po obejrzeniu tego materiału. Nie pozwól, aby twoje ciężko zarobione pieniądze zasilały zyski banków w wyniku nieuczciwych zapisów. A w 2024 roku mieli rekordowe zyski ponad 40 miliardów złotych. Jak myślisz, dlaczego? Być może jesteś jednym z tych tysięcy Polaków, którym należy się darmowy kredyt z mocy prawa. Dlatego skorzystaj z tej wiedzy, którą właśnie zdobyłeś, poszukaj prowizji wliczenia w kredyt, braku informacji o oprocentowaniu czy prawach konsumenta. Jeśli coś Cię niepokoi, śmiało pisz do nas na darmowykredyt.pl i nie czekaj na wyrok TSUE z założonymi rękami. Już teraz możesz wysłać oświadczenie o sankcji kredytu darmowego i zebrać pełną dokumentację do pozwu, bo każdy miesiąc zwłoki to być może odsetki, które płacisz niesłusznie. Pamiętaj, że w grę wchodzi nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych, więc czy stać cię na to, by je podarować bankowi? Jeśli nie, to działaj. Udostępnij ten film innym znajomym z kredytami, niech też sprawdzają swoje umowy. Im więcej osób będzie świadomych swoich praw, tym trudniej bankom będzie zamiatać problemy pod dywan. Walcz o swoje prawa, bo nikt inny tego za ciebie nie zrobi. I na tym kanale będę was informował o postępach w tej sprawie. Jeśli pojawią się wyroki TSUE lub nowe triki banków, dowiecie się o tym pierwsi. Trzymajcie rękę na pulsie, sprawdzajcie swoje umowy i nie dajcie się nabić w drogą butelkę przez banki. Pozdrawiam serdecznie, Patryk Borzęcki, darmowykredyt.pl.